Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. Onego czasu przyszedł Jezus w okolice Cezarei Filipowej i pytał uczniów swoich, mówiąc: za kogo mają ludzie Syna Człowieczego? A oni powiedzieli: jedni za Jana Chrzciciela, drudzy za Eliasza, a inni za Jeremiasza albo jednego z proroków. Rzekł im Jezus: a wy za kogo mię macie? Odpowiadając Szymon Piotr rzekł: Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. A odpowiadając Jezus rzekł mu: Błogosławionyś Szymonie Bar Jona, bo ciało i krew nie objawiły tobie, jeno Ojciec mój, który jest w niebiesiech. A ja ci powiadam, że ty jesteś opoką i na tej opoce zbuduję kościół mój i bramy piekielne nie zwyciężą go. I tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. A cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane i w niebiesiech, a cokolwiek rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane i w niebiesiech.